Hej wszystkim, jestem Granato. Jesteśmy w Minecraft Dungeons. Tak, gadałem o tym przez moje jakby wszystkie filmy. Jestem teraz na P S cztery i mi się udało właśnie... Bo udało mi się to nagrać. I nie wiem, czy będziecie słyszeć dźwięki. Yy, tak myślę, że raczej nie. Ale po prostu pokażę do tych, co nie wiedzą, co to jest, co to jest. Yy, I potem po prostu zaczniemy robić, no po prostu... Ja po prostu zacznę grać, więc to jestem ja, to jest moja postać i to jest mój ekwipunek. Tutaj mam kuszę i tu są zaklęcia różne. I te zaklęcia robią, że po prostu, no tak jak w zwykłym Minecrafcie, po prostu zaklęcia. I to moją zbroję, muszę przyznać, że wygląda nawet fajnie. Pajęcza zbroja, to jest kusza harfowa. I e, to ma różne statystyki. To jest taka, to jest taka gra, że po prostu to, to nie jest podobne do Minecrafta, ale też no, no trochę jest, bo widzicie po terenie. Więc to jest moja broń. Jest e, e, nawet fajna. Po polsku się po prostu nazywa wir, co jest śmieszne. E, no ale jest mocna, fajna i szybka. I ta zbroja powoduje, że plu-, że z dwadzieścia procent szybciej będę mógł atakować. Więc wygląda to jakoś tak. Tutaj są, no możemy na nich testować obrażenia. I mam, po prostu zadaję bardzo dużo obrażeń. I jestem naprawdę mocny już. Mam moc sto cztery. I tutaj ma enchant, że ma grawitację, czyli że przyciąga pobliskie moby w kierunku miejsca uderzenia broni. Więc to możecie widzieć, że takie jakby purpurowe wokół tego wroga. Potem ma jeszcze wbudowany efekt, że emituje fale uderzeniowe. I to jest właśnie oto. No możecie to widzieć. I potem jeszcze ma pijawkę, czyli że jeśli zabiję moba, to mogę zabrać osiem procent maksymalnego zdrowia moba. I trafienie krytyczne, że jest dwadzieścia procent szans na zadanie trzy razy tyle obrażeń. Czyli mogę wam to pokazać. I będzie taki mega czerwony. O właśnie tam. To czerwone liczby. osiem tysięcy obrażeń zadaje. I przez moją zbroję, która ma tchórzstwo, wiem, że brzmi śmiesznie, to, to że kiedy mam, e, po prostu maksymalne życie, to zadaję plus czterdzieści obrażeń w walce dystansowej i wręcz. I właśnie sobie wymaksuję ochronę, czyli że będę minus piętnaście procent obrażeń dostawał. I tutaj ma jeszcze aurę wampiryzmu, czyli po prostu to samo. Czyli nawet kiedy strzelam z kuszy, to dostaję też, e, leczony. I chyba to polepsza tutaj jeszcze, że kiedy tym będę walił.
I po prostu... Yy, właśnie kusza to jest też bardzo fajna. Strzela bardzo, ale to bardzo dużo strzał. Pokażę wam. To ma od razu, że strzela pięć strzał, to już jest wbudowane. I wielostrzał to jest, że każde z tych pięciu strzał może strzelić jeszcze więcej, jeszcze pięć razy tyle. Więc może maks dwadzieścia pięć strzał. A reakcja łańcuchowa to jest, że ta każda strzała ma trzydzieści procent szans na wystrzelenie w pięciu kierunków od yy, uderzenia moba. I to jest naprawdę bezużyteczne, że po prostu mm, to, nauki to nie jest dobre, grawitacja, że po prostu to samo co, co na bronie, tylko że to jest okropnie bezużyteczne. Więc nie mogę dokładnie widzieć, ale widzicie tą reakcję łańcuchową? Jest, można powiedzieć, że zawsze, bo jest tak dużo strzał. Więc y, po lewej stronie możecie widzieć te wszystkie cyfry, to jest po prostu w ogóle to wszystko. Y, I mam tu różne takie zbroje jeszcze, znaczy bronie, kusze, łuki i bronie. Na przykład tu mam pięści duszy. Y, no i to tyle ogólnie. Tutaj mam kowala, którego kupuję rzeczy. Na razie mnie nie stać, muszę sto sześćdziesiąt emeraldów. A mam sto siedemnaście. Więc tutaj jest mapa ze wszystkimi levelami. Jestem na trudności Apokalipsa. Są różne trudności. Zaczyna się na domyślnym. Potem jeśli się pokona ostatniego bossa, to na przygodowy. I potem na Apokalipsę. I to, i to jest to, co ja mam. I ja to nawet zablokowane, bo ja tu straciłem raz moje dane, ale potem odnowiłem wszystko. Więc jestem nawet mocny. Więc może wam pokażę na poziomie tym. To jest tajny poziom na Apokalipsa sześć. Czyli dla tak zwykłego gracza na początku to by tego nie przeżył, ale kiedy się jest wystarczająco mocnym, to to można przeżyć. I to jest tajny poziom, dlatego ten... Zaraz po prostu się ładuje, wchodzimy do poziomu. Po prostu poziom się nazywa znaki zapytania. Ale to jest po prostu... Eh. No, są te krowy grzybowe i jest ta wyspa grzybowa. I tutaj mam taki cel. Tutaj po prostu mu, bo czemu nie? I te krowy cię będą bić, więc musisz je zabijać. Tylko dla mnie to będzie już nawet łatwe. Możecie widzieć to wszystko w akcji. I teraz jak ich zabijam, to się leczę przez te wszystkie moje zaklęcia. I teraz mam, mam efekt tchórzstwa i po prostu jestem silniejszy. Więc teraz napiję się miksturki niewidzialności, więc one mnie nie widzą, więc zadaję bardzo dużo obrażeń. To było siedemnaście tysięcy, okropnie dużo.
Takie uderzenia, kryty- uderzenie krytyczne to jest jedno z najmocniejszych zaklęć, jakie jest w całej grze. I tutaj jest boss w tym poziomie. Więc jeśli mi się uda, to tutaj zrobić cięcie. Jeśli słyszycie to, to przepraszam, bo to jest okropnie głośne. A właśnie, i chciałem wam powiedzieć jeszcze coś. Przepraszam, przepraszam. Chciałem coś jeszcze wam powiedzieć. Artefakty. Te trzy rzeczy na dole, to serduszko to są moje życia. Mam miksturę leczenia. Mogę tak lecieć, po prostu. No i tutaj są jeszcze strzały, szmaragdy. Więc artefakty to na, na kontrolerze, to kiedy klikam kółko, przepraszam, e, kiedy klikam kółko, to mam płaszcz ducha, że na krótki czas zyskuję duchową formę, dzięki czemu możesz przechodzić przez moby i pochłaniać część obrażeń. Te artefakty to po prostu, e, jakbym powiedział, takie, no nie, po prostu, po prostu, nie wiem jak to nazwać, totalnie nie wiem jak to nazwać, przepraszam. Takie jakby umiejętności, o. I ja mam płaszcz ducha, że jestem szybszy i przechodzę przez moby. I e, spaczona magiczna latarnia, czyli to. Bardzo fajne. I grzybek, który przyspiesza mój atak i e, szybciej się poruszam. To są moje artefakty na razie. Wędka jest totalnie chyba najgorszym artefaktem, jaki istnieje. Po prostu przyciągam moby i ich ogłusza. Więc jeśli mi się uda, to zrobię e, cięcie do przejścia do bossa albo coś. Ale możecie trochę zobaczyć wszystkie moje rzeczy i artefakty w akcji. No, wygląda to bardzo fajnie. I teraz z grzybem. Bardzo szybko atakuje. Po prostu mogę mordować całe stado krów. I tam jeszcze jakąś broń podniosłem. I to jest T N T. Mogę tak rzucać. Jest eksplozja. Tak, bardzo fajne. Więc e, ja tu po prostu e, chciałem jeszcze zrobić taki artefakt. I to jest mapa całego poziomu. Chciałem zrobić artefakt, czyli gong osłabienia, że jakby osłabia wrogów e, e, po prostu w okolicy. I ci, ci, ci zadają mniej obrażeń, mają mniej życia. Więc ogólnie no ja bym to bardzo chciał, bo to jest szczególnie dobre na bossy. Więc ja to nie, będzie, nie będę zbyt bardzo eksplorował, bo to jest, no, ma dużo do eksplorowania, ale można nawet szybko przez niego przejść. I po prostu, jeśli chcę się uleczyć, to po prostu zabijam moby. Jestem naprawdę, naprawdę potężny.
Ta kusza mi się też okropnie podoba. Szukałem ją przez długi czas. I może nie jest najlepsza, bo jest sto trzy. Maksymalny poziom to jest sto osiem. Nie, nie, jeszcze nie zdobyłem na tym koncie żadnego przedmiotu sto osiem. Ale są po prostu bardzo mocne. I zależy jeszcze od zaklęć, bo one są losowe. Ty ich nie wybierasz. I po prostu teraz ich wszystkich zabijam. I niedługo już powinien być boss. Jeszcze nie wiem dokładnie kiedy. Bo aż tak dużo w ten level nie grałem, bo często po prostu crashowało mi grę. Ach, tak. To jest fajne. I jeszcze ta moja zbroja przy, jest, robi, że atak jest szybszy, więc to też bardzo pomaga. I jestem bardzo mocny. I tu już jest boss. Wcześniej nawet. Więc co jest złą broń? Nie jest dobra, więc mogę ją zniszczyć i dostanę za to emeraldy. Więc e, pójdę do bossa. E, w, nie, we wszyst- nie we wszystkich poziomach są bossy, ale w tym jest. I jest najtrudniejszy w całej grze. Czyli to. Grzybowe monstrum. Ale ja jestem wystarczająco mocny, żeby to pokonać. Tylko że to trochę potrwa. Bo nie mam gongu. Pamiętam, że to kiedyś trwało jakby może e, z osiem minut albo coś. Teraz już nie. I postaram się unikać tych ataków. Po prostu jestem chyba wystarczająco mocny. Więc jestem wystarczająco mocny, żeby pokonać tego bossa. Nie dostałem gongu. Pod koniec levelu zawsze się dostaje skrzynkę. Więc nie, może, nie zawsze są artefakty. Więc ten level jest nawet krótki, ale jeśli, jeśli się eksploruje, to jest nawet długi. Więc po prostu koniec levelu. Więc... Ach, to... No nie najgorzej, ale... Po prostu mogło być lepiej. Więc teraz, że mam szmaragdy, to chcę, żeby mieć jak najwyższą moc, więc muszę jak najsilniejsze rzeczy założyć. Więc mam teraz sto sześć mocy. I kupuję u kowala rzeczy. Jest tam łuk na sto. Uuu, sto osiem! To mój pierwszy przedmiot na sto osiem. I to jest nawet dobre. O, to będę mógł nawet z tego używać. To jest mój pierwszy przedmiot na sto osiem, naprawdę. Bardzo fajna broń. A tutaj sto bezużyteczne dla mnie. No, ale mam jakąś nową broń.
Okej. Okay. Więc ja to sobie założę moje zwykłe artefakty. Na pewno to zostaje, bo to jest sto osiem. I wygląda fajnie. Zobaczcie, jak to wygląda bez żadnych zaklęć. Są takie różne są rękawice. Ale szybkie! Wow! A, a z grzybem? No. Bardzo szybkie. Ale na razie zostanę z tym. Więc może wam nawet pokażę, jak można zdobywać po prostu e, e, przedmioty takie w sensie e, unikatowe. <laughs> Zapomniałem, jak to było na polskie. Więc po prostu różne dobre miejsca, jak je znaleźć, jeśli oczywiście będziecie chcieli mieć tę grę. Albo już ją macie. Więc pierwsze to jest w błotnistej jaskini. Więc po prostu przez szyb, przez wszystko przechodzimy. Nie będzie nas nic obchodzić, po prostu przechodzimy przez wszystko. Ja nie mam najlepszych artefaktów na robienie tego. Po prostu przez wszystko przechodzimy i wchodzisz do ruin. To są zaginione ruiny i ich zwiedzamy. Więc po prostu szybko wchodzicie do lewego albo prawego wejścia. Potem tutaj są lepsze sposoby na robienie tego. Będziecie walczyć z mobami. I po prostu, kiedy się ich wszystkich pokona, to się tamto przejście odblokuje. I się teraz odblokowało, bo wszystkie moby załatwiłem. Więc wchodzimy. I tutaj będzie... Eee, jak to się nazywa? No po prostu takie... Zapomniałem, jak to się nazywa. Po prostu trzeba to ułożyć. Więc te dwie, te dwa guziki środkowe, one tak bardziej e, ruszają pistony do góry i na dół. Więc one tak bardziej wszystkich kontrolują. A te ostatnie, one po prostu ruszają. Więc też będą ważne tutaj, a po prostu ruszają tym. Więc kiedy będzie jedno, to ruszacie, żeby było na środek. Potem robicie lewo i prawo. I wtedy się odblokuje po jakimś czasie. I potem robicie oczywiście kolejne z następnej strony. Tak.
Więc tutaj e, się nie da przejść. I tam jest od razu środkowa, więc tam to będzie łatwe do przejścia. I po prostu wszystkie się pokonuje. I to jest ten sam. Jest po prostu kiedy środkowe to lewo i prawo. Potem jest jeszcze taki inny jeden, że są tylko dwa. I tam to po prostu robi się lewo, prawo, lewo, prawo, lewo. W takich, e, które są tylko dwa guziki. Więc po prostu tu się wchodzi. Potem to jest odblokowane. Wchodzisz, jest obsydianowa skrzynka. I tutaj często dobre rzeczy wypadły. Wypadają. No ale nie tym razem. Bo zawsze, no to jakieś szmaragdy. Na przykład tego ostro nie potrzebuję, ale zawsze jakieś szmaragdy. Więc yy, to, to było jedno miejsce na zdobywanie, no po prostu fajnych rzeczy. Takich unikatowych, tak jak na przykład to, to i różne inne rzeczy. Tutaj kiedy wchodzicie, to pokazują jakie łupy, to na przykład rękawice i tu mogą być unikatowe wersje, podwójny topór, czyli mogę, może być unikatowa wersja tego, czyli ten mod co mam, sztylety, las i po prostu różne inne rzeczy. I kolejne to jest w nowych pastwiskach. Tutaj nie mam wszystkiego odblokowanych, ale na moim głównym koncie miałem, ale oczywiście wszystko straciłem, więc teraz to jest moje główne konto. Tutaj, no, może być szybciej, ale skrzynka nie jest lepsza, jest trochę gorsza, ale też można zdobyć unikatowe rzeczy. Więc ogólnie po prostu lecicie przez wszystko. Tak to jest z tym farmieniem unikatów, unikatowych. Po polsku to trochę dziwnie brzmi. No to ciągle się przechodzi. Idzie się ciągle ze strzałką, która ci pokazuje, gdzie iść. Normalnie się tego nie robi, ale tutaj się robi. Więc tutaj można zdobyć dwie skrzynki. Jedna najgorsza i jedna dobra. Więc tutaj jest ta jedna, jest ukryta. Trzeba przejść na to i się ona pojawi. Tutaj zawsze jest coś. I to nie jest zawsze w tych skrzynkach, ale w takich ukrytych jest. Więc jeśli spadnie, to nie przejmujcie się, bo wróci. Więc mam kosę dusz, która nie jest taka dobra, więc po prostu ją zniszczę. No i spadłem. Jeśli cię spada, to po prostu cię e, będziesz teleportowany do miejsca i po prostu możesz polecieć tam jeszcze raz z powrotem. Więc to jeszcze e, trochę zależy o ułożeniu mapy, bo to nie zawsze jest takie same.
I po prostu też trzeba na tym trochę zależeć. Więc teraz pójdziemy po złotą skrzynkę, bo tam to chyba była brązowa, czy tam drewniana nawet. To jest tutaj. Tutaj, w tym miejscu. Idziemy na tą stronę. Potem przy tym brzozowym drzewku e, lecicie na tą wyspę. I będzie złota skrzynia. I tutaj też nic takiego dobrego. Więc tego nie potrzebuję. Może było jakieś, było dobre i może enchanty lepsze, ale dla mnie jest to niepotrzebne. To było na tyle. I jeśli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę. Jeśli chcecie więcej, to subskrybujcie, aby być notyfikowanym. To Granato i pa, pa.